To ja chcę powiedzieć o takiej bardzo fajnej rzeczy, której doświadczyłem. Ja wiedziałem przed rekolekcjami, że ja będę robił te krótkie wprowadzenie, krótkie to o słowie. Wiedziałem, że moim zadaniem jest zachęcić was do otwarcia na słowo. W tym celu musiałem przerobić te słowo, przegryźć się przez nie na różny sposób. Po prostu no, niemalże nie ma dla mnie tajemnic. Przychodzę na pierwszy namiot spotkania. No znam, przerobione, ale co? No codziennie staram się w domu robić namiot spotkania. Jest słowo, Bóg do mnie przemawia. No to mówię, no to chyba jakieś inne trzeba wziąć, bo te mam już przegryzione. Ale nie mam przy sobie innego, tak sobie wziąłem tylko tą kartkę, gdzie mam po prostu wydrukowane, miałem wydrukowane te, które miałem tutaj omawiać jakoś. No dobra, to trzeba te, no to czytam. I jakie odkrycie. Słuchajcie, to co wam mówiłem, ja mówiłem do siebie. Bóg czyni słowo żywym. Ja doświadczyłem tego, że w tym słowie, które przegryzłem, ono we mnie ożyło. I zawsze to nie było tak, że całość, nagle jakieś wielkie odkrycie, ale jakieś pojedyncze słowo, jakiś fragment krótki. I nagle tutaj Bóg mówi, to jest o tobie. Ja doświadczyłem po prostu żywego Boga przychodzącego w tym, co już dobrze znam. I za to chwała Panu.